Dzień dobry. Dzisiaj zza kierownicy Junipera ponownie. Akurat jestem w Berlinie, zostawiłem jeszcze auto na ciąg dalszy serwisu, czyli wymianę lusterka zewnętrznego i tej osłony przeciwsłonecznej. Przy okazji powiem Wam, że ta jest dużo przyjemniejsza, bo jest taka mięciutka, jest czymś tutaj pokryta, gdzie ta moja jest po prostu zwykłym paździerzem obłożonym materiałem, ale tutaj jednak jest fajnie mięciutko. No i lepiej pod tym kątem jest to auto zrobione. To są takie pierdoły, takie smaczki, ale są rzeczywiście te niektóre elementy. Tak samo tutaj niektórzy narzekali, że tu jest gdzieś twardo, ale tu jest miękko pod palcem. No więc sobie obserwuję ten samochód na nowo, bo ostatnio, jak widzieliście, odcinek był temat bardziej zawieszeniowy, porównywany. I porównałem stricte zawieszenie, bo uważam, że rzeczywiście jest dużo, dużo lepiej. Ale teraz na spokojnie sobie sprawdzam, jak prezentuje się wnętrze, jak właśnie wyglądają materiały i bardziej na tym się tutaj dzisiaj skupiam. Ale nie będzie z tego odcinka, bo nie wziąłem kamery ze sobą, nie chcę tego robić dzisiaj telefonem. Uważam to bez sensu. Jak będzie po prostu okazja kiedyś jeszcze zrobić takie wstępne czy pełne podsumowanie, to oczywiście zrobię. Ale na dzień dzisiejszy tylko w formie shorta. Jeżeli macie pytania, piszcie, to wtedy dogram kolejnego shorta jeszcze. Do 13 mam samochód.